Dzień dobry. Przyszła wreszcie upragniona paka z trzy D Connexion. Siedzą w niej rzeczy, no w zasadzie te, których byście się może jeszcze nie spodziewali, aczkolwiek wczoraj, zdaje się, premierę miała właśnie klawiatura od trzy D Connexion. No i ja takową klawiaturę dostałem, no i mam dzisiaj zaszczyt robić prawdziwy unboxing tego. Także zapraszam Was serdecznie do tego, żebyśmy wspólnie zobaczyli, co tam tak naprawdę siedzi i czym ta klawiatura się charakteryzuje. Będę pierwszy, który tu zagląda. Je, nowy mousepad. Jeden już mam, będę miał drugi. Ogień. A, no tak, bo jeszcze słuchajcie, Cat Mouse. Ale nie o nim dzisiaj film, więc generalnie Cat Mouse'a zostawiamy na boku. Zresztą mousepada również, więc niech sobie idzie na razie tutaj. Jest i ona. Zrób proszę, kochanie, najazd tutaj. Generalnie będzie to wyglądać mniej więcej tak, że no, charakterystycznym produktem jest to, że będzie oddzielnie klawiatura numeryczna. No dobra, słuchajcie, karton jest ultra cienki, jak widać, nie? Także spodziewam się, że sama klawiatura też nie będzie jakoś mega wielka. Muszę odnaleźć, tutaj jest, włącz, tu jest. Papiór. A właśnie, tak, jasne, bo generalnie ostatnio się trzy D Connexion chwalił, że wszystko będzie papierowe, nie będzie tu nic z plastiku. No i faktycznie jest wszystko papierowe, czyli idą w ekologię, krótko mówiąc. I uwaga, jest i ona. Jezu, jaka wielka. Duża, nie? A ty się możesz odzywać, nie musisz milczeć cały czas. Dobrze, jak widzimy, generalnie klawiatura jest jednym elementem. O. A numpadzik drugim elementem. No faktycznie, wszystko z papieru poza kablami. Czarny, szeleszczący. No i mamy jeszcze, z tego co widzę, drugi kabel. Aha, dobra, bo tu jest jeszcze możliwość ładowania, bo to jest bezprzewodowo połączone z klawiaturą. Aha, dobra. I tutaj jest i tutaj jest włącznik. Generalnie Za dużo rzeczy to tu nie ma, ale na co należałoby zwrócić uwagę, bo tutaj dostałem parę informacji wcześniej na temat tej klawiatury. Przede wszystkim na główną uwagę należy zwrócić na przyciski, które mamy tutaj u góry. Generalnie z tego, co się dowiedziałem, to przede wszystkim każdy z tych przycisków będzie można zaprogramować i jeszcze dodatkowo każdy z nich będzie wyświetlał na ekranie monitora dodatkowe informacje. Za to będzie odpowiadał sterownik, który będzie dodatkowo do tej klawiatury. No tak jak zresztą w trzy D Connexion za każdym razem jak instalujemy, to musimy zainstalować trzy D X-Ware właśnie w związku z, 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 z rzeczami, które od nich bierzemy. Nóżki się tutaj chowają. Spoko. Wygląda całkiem nieźle, także sam numpadzik też jest ok. Co w połączeniu generalnie daje nam przede wszystkim możliwość pracy na kompie w dowolnej konfiguracji. Możemy mieć numpada z prawej strony, mychę tutaj, no i resztę klawiszy sobie konfigurujemy chociażby i ustawiamy tutaj chociażby Space Mouse'a. Także o konfiguracji samej, samej klawiatury, no to już będzie trzeba nagrać przy kompie samym, także lecimy do kompa. Trochę czasu minęło, zanim usiadłem do nagrania tego wideo, bo musiałem się z tą klawiaturą oswoić. Co za tym idzie, no troszeczkę na niej popracować i właśnie po, pooswajać się z nią, zainstalować sterownik i tak dalej, i tak dalej. E, więc jeśli chodzi o moje wrażenia, to pierwsze, na co zwracamy uwagę, to skok klawiszy. Jest bardzo zbliżony do takich, wiecie, wysokiej jakości laptopów, e, może nie gamingowych, tylko takich do pracy przy no, ciężkich tematach. Generalnie drogie laptopy mają taką specyficzną klawiaturę. Pracowałem na Macu, pracowałem na mojej G pięć. Generalnie powiem Wam szczerze, jest taki charakterystyczny skok tej klawiatury, który właśnie ta klawiatura od trzy D Connexion również posiada i to jest ogromna zaleta, bo przyznam szczerze, jest to bardzo przyjemny skok, aczkolwiek według mojej opinii dość subiektywne odczucie, ponieważ nie każdemu będzie to pasować. Mój syn ostatnio zażyczył sobie klawiaturę gamingową z mechanicznymi klawiszami o czerwonych kostkach, cokolwiek to znaczy, generalnie ponoć to coś daje. W każdym razie w moim przypadku, jeśli chodzi o odczucie tej klawiatury, to napisanie czegokolwiek, powiem Wam szczerze, jest bardzo ciche, tak? Tej klawiatury praktycznie w ogóle nie słychać i przez to mega dobrze się na niej pracuje. Ja przyznam szczerze, nie, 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 może nie nienawidzę, bo to jest złe określenie, ale nie cierpię hałasujących klawiszy. Być może satysfakcjonujące jest ich klikanie, jak sobie wciskacie te przyciski i one tam wydają ten super dźwięk.
Mnie to nie przekonuje. Ja uważam, że generalnie im klawiatura jest cichsza, tym, tym lepiej. Po prostu no po co budzić użytkowników w domu, bo my pracujemy na klawiaturze. Bez sensu. W każdym razie mm, pierwsza rzecz, która mi rzuciła się w oczy, to fakt tego, że generalnie mega cichutko pracuje i bardzo fajnie mm, no się klika. To jest bardzo sympatyczne uczucie, kiedy faktycznie używamy tych klawiszy. Takie uczucie premium, tak? Także odczuwam, że, że pod tym względem zrobiono tu mega dobrą robotę. I zresztą trzy D Connexion się tym chwali. Mówi, że e, jeśli chodzi o tą, tę klawiaturę, to no właśnie, bardzo dobrze dopracowali kwestię właśnie klawiszy. Druga rzecz to kwestia tego e, odłączanego numpada. Dla mnie bomba. Powiem Wam szczerze, układam go sobie obok mychy i nie muszę przerzucać ręki, nie muszę po prostu podnosić najzwyczajniej w świecie łokcia, żeby, żeby cokolwiek wpisać. Może żeby nie, nie, nie strzępić po, po próżnicy języka, przejdźmy sobie na, na Fusion i powiem Wam troszeczkę o tym, co tutaj widać. Sprawa numer jeden to pasek narzędzi. Dostajecie pasek narzędzi, który dopasowuje Wam się do aplikacji, z której aktualnie korzystacie. Jeśli chodzi o Fusion trzysta sześćdziesiąt, no to sterownik od trzy D Connexion posiada już, posiada już wbudowaną obsługę Fusion trzysta sześćdziesiąt, zresztą nie tylko, bo z tego co wiem, to też SolidWorks ma, zresztą to można podejrzeć. Generalnie jesteśmy w stanie podczas instalacji właśnie wybrać sobie oprogramowanie, do którego chcemy mieć dodane elementy właśnie jeśli chodzi o, o rysowanie. Ale co jest najważniejsze, w sterowniku trzy D Connexion, zobaczcie, macie możliwość skonfigurowania każdego z tych przycisków, które tu się znajdują, ponieważ klawiatura posiada dwanaście programowanych klawiszy i każdy z tych klawiszy może przyjmować dowolną funkcję, którą możecie sobie najzwyczajniej w świecie wyszukać. Nie wiem, jeżeli szukacie sobie ekstruda, możecie sobie najzwyczajniej w najzwyczajniej w świecie wpisać ekstrudę i zobaczcie, że automatycznie program Wam tego wyszuka, tak? Ja sobie tutaj dodałem customowo po prostu Create Sketch, bo tego mi brakuje w skrótach klawiszowych. No i w tym momencie zobaczcie, że najzwyczajniej w świecie, jeżeli chcę sobie zacząć rysować, klikam F jeden, cyk i od razu sobie mogę rysować w tym miejscu, które mnie, które mi odpowiada po prostu. Także pod tym względem działa to perfekcyjnie. Dodatkowo oczywiście, jeśli chodzi o rysowanie, to mm, fantastyczną rzeczą jest to, że na klawiaturze numerycznej my możemy niejako też konfigurować sobie wszystkie przyciski. Mamy tutaj cztery klawisze te z, ty, z tych trzy D Connexion tabs, czy tam trzy D Connexion Keys. No i każdy z nich może przyjmować dowolną konfigurację. No i jeżeli ja teraz będę chciał sobie wpisać trzydzieści na trzydzieści, to wygląda to mniej więcej tak, że po prostu nie odrywając ręki tak naprawdę od taba, po prostu najzwyczajniej w świecie przerzucam sobie wszystkie wszystkie elementy. No wiadomo, że to wszystko współgra chociażby z, z, ze Space Mouse'em i, i zdecydowanie fajnie się na tym pracuje, jeżeli mamy to wszystko w komplecie. Aczkolwiek no niekwestionowaną zaletą jest to, że to maleństwo, <laughs> dobra, maleństwo to jest <laughs> grub, gruba przesada, to nie jest maleństwo. To jest odłączone i nie musimy tego do klawiatury w żaden sposób, wiecie, przyczepiać. Możemy sobie to w dowolnym, w dowolnym miejscu położyć, czy z prawej strony myszki, czy z lewej strony myszki. Możemy to wyrzucić w ogóle na lewą stronę i lewą ręką sobie wpisywać wymiary. Dla mnie najważniejsze jest to, że każdy z tych przycisków, które są u góry, możemy sobie zaprogramować i dowolnie skonfigurować pod siebie. To jest dla mnie niesamowity atut, także pod tym względem ogień. Jeśli chodzi o kolejne rzeczy, no to tutaj należałoby powiedzieć troszeczkę o programowaniu, bo jeśli chodzi o soft, no to tak naprawdę każde z narzędzi, każde z urządzeń tak naprawdę, które mamy do tej klawiatury podłączone, jesteśmy w stanie sobie oddzielnie konfigurować, bo zwróćcie uwagę na to, że no właśnie, w zależności od funkcji, w której się znajdujemy, Fusion będzie nam mówił, które z funkcji możemy sobie przypisać, ponieważ w tej chwili jestem w sketchu, no to Fusion przypisuje mi rzeczy do sketcha. Jeżeli wyjdę sobie do figury, czyli zakończę sketcha i jeszcze raz odpalę tutaj sterownik trzy D Connexion, zobaczcie, że on mi w tym momencie będzie próbował się zawiesić. <laughs> Nie. Będzie próbował mm, przystosować przyciski do modelowania bryły. Jeżeli przejdę sobie na przykład na rendering, nawet nie byłem, przyznam szczerze, być może tutaj będą w ogóle już jakieś ciekawości. Przejdę sobie na render, zobaczymy, co on w ogóle przypisze, bo jeszcze nie zdążyłem tego opanować, jeszcze w, w, w każdej funkcji nie byłem, ale jest szansa, że już ktoś kiedyś o tym pomyślał, już coś sobie zrobił i stwierdził, że tutaj przydadzą nam się takie, a nie inne skróty dla, dla tego softu. Zobaczmy. I jak widzimy, pojawiły się rzeczy właśnie związane chociażby z, ze wszystkimi elementami renderingu. Także jak widać, naprawdę ludzie w trzy D Connexion kupę pracy włożyli w to, żeby to wszystko grało, żeby to wszystko miało ręce i nogi i żeby każda z funkcji tak naprawdę miała jakieś tam przypisane elementy właśnie związane z, z poszczególnymi funkcjami i skrótami, które możemy sobie dodać. Wchodzimy w Appearance, nie ma problemu, nie musimy używać nawet skrótu, bo jeżeli znamy ikonki, kojarzymy ikonki, to będziemy wiedzieć, co konkretnie każda sztuka oznacza. Jeżeli będziemy chcieli sobie ustawić materiał, cyk, ustawiamy sobie materiał. Jeżeli będziemy chcieli <laughs> ustawić pozostałe rzeczy, no kurczę, powiem Wam szczerze, jeszcze wszystkich elementów nie przetestowałem, ale już podoba mi się chociażby fakt tego, że no w każdym elemencie, w którym się znajdę, jest już odpowiedź samego sterownika na to, co jest do zrobienia. E, oprócz tego w ogóle, jak sobie wejdziemy w, w sam sterownik trzy D Connexion, to zwrócicie uwagę na to, że oprócz samej klawiatury my możemy wybierać poszczególne elementy, które mamy podłączone. Ja mam w tej chwili podłączone cztery moduły. Dwa z nich są przewodowo, czyli klawiatura i Space Mouse, no ale mam CadMouse'a Pro, którego może sobie, mogę sobie również najzwyczajniej w świecie skonfigurować. To tyle w tym krótkim wideo, jeśli chodzi o opisanie samej klawiatury, chociaż myślę, że jeszcze troszeczkę za mało czasu ją mam, żeby powiedzieć o niej więcej. Aczkolwiek parę rzeczy chciałbym Wam tutaj dodatkowo powiedzieć, jeśli chodzi o same właściwości fizyczne. Otóż ta klawiatura nie jest mała. O, o tym musicie się, że tak powiem, przekonać sami, aczkolwiek jeśli, jeśli chodzi o małe biurka, jakieś home office'y, których macie ograniczoną przestrzeń, no to tutaj jeśli chodzi o mnie, to zrobiła na mnie przede wszystkim wrażenie wow, wielka. Także zresztą na dzień dobry o tym mówiłem, jak rozpakowywałem ją. E, aczkolwiek e, przyznam szczerze, to podparcie pod nadgarstkami, jak faktycznie coś zaczynacie pisać, no to generalnie jakoś super wam nie przeszkadza. Także e, nawet powiedziałbym, że pomaga, bo macie ręce podparte na nadgarstkach. Zresztą jeżeli weźmiecie sobie w ręce Jeżeli weźmiecie sobie w ręce Space Mouse'a, no to odniesiecie takie samo wrażenie, że ten Space Mouse generalnie elegancko siedzi w dłoni. No i to samo mamy pod, pod numpadem, także no, klawiaturka jest mega. Także pod tym względem muszę powiedzieć, że ergonomia, ergonomia dopracowana jest bardzo dobrze. Jeszcze na pewno muszę powiedzieć kilka słów o CadMouse'ie, bo <laughs> powiem Wam szczerze, dostałem CadMouse'a wraz z, właśnie z klawiaturą i kolosalny przeskok, jeśli chodzi o jakość tej myszki i tych tutaj ślizgaczy. Nie wiem, co tu zrobiło trzy D Connexion, ale jeśli chodzi o tą myszkę w połączeniu z tym mousepadem, to jest tak, jakby ona lewitowała w powietrzu, powiem Wam szczerze. Ja nie wiem, jak to jest zrobione, w każdym razie tą myszką teraz jak przesuwam po, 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 po tej podstawce, to jest w ogóle nieodczuwalny opór, także wielki szacun dla tej firmy, <laughs> że udało im się stworzyć taki materiał, który powoduje, że no ta mycha po prostu śmiga po, po tym mousepadzie. Nie wiem, nie, nie wiem, co to jest za, za technologia, w każdym razie nigdy wcześniej nie odczuwałem takiego komfortu, jeśli chodzi o pracę na, na myszce. Ale nie będę tylko chwalił, muszę powiedzieć o pewnych wadach, które na pewno zauważycie, jak sobie kupicie tą klawiaturę, bo na klawiaturze się chciałem koncentrować. Po pierwsze, palcuje się. Pierdoła, ale zauważycie ją naprawdę po wyciągnięciu z pudła i położeniu na biurku, kurde, przecież jeszcze nie używałem, ona już ma paluchy. I faktycznie tak jest. Ona generalnie, nie wiem, ten materiał matowy, nie wiem, co to jest za materiał, w każdym razie jak oprzecie sobie nadgarstki w gorący dzień, to zobaczycie, że tutaj zostaną takie wielkie plamy. Nie wiem, od czego to zależy, tak po prostu jest. To jest pierwsza z wad i druga z wad, powiem Wam szczerze, może to nie, nie powiedziałbym, że to jest wada, aczkolwiek wiecie, czego mi brakuje przy tak dużej klawiaturze? Koncentratora U S B. Mógłby tu być koncentrator, żebym ja nie musiał iść do kompa, tym bardziej, że pracuję na kompie stacjonarnym. Zresztą większość ludzi, którzy kupią sobie tą klawiaturę, raczej pracuje na stacjach roboczych, co za tym idzie, no muszą gdzieś sięgać z tym pendrive'em, nie wiem, kluczem sprzętowym, którego używają do logowania się do systemu.
Głupia pierdoła. Pstryk, z boku klawiatury dziura na U S B. Dziękuję, do widzenia. Aha, o jeszcze jednym chciałem powiedzieć, bo o tym nie powiedziałem. Także tu mi takiego czegoś brakuje, także to nie, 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 że to jest wada, no bo generalnie to jest może bardziej pomysł, aczkolwiek mogło, mogłoby to w tej wielkości urządzeniu mogło być wbudowane. No, sporo jest miejsca z boków, bo przyznam szczerze, tutaj no, jest miejsce na dziury, także myślę, że taki mój pomysł dla trzy D Connexion, można by tutaj dorzucić dziurę na U S B, żeby móc, nie wiem, klucz do logowania się do systemów tam, nie wiem, korporacyjnych można by tu było wrzucić, także e, fajna rzecz. I, I o jeszcze jednej rzeczy tutaj trzeba powiedzieć w tej klawiaturze, ona ma wbudowany w sobie mm, odbiornik trzy D Connexion, czyli jeżeli kupicie sobie e, Space Mouse'a czy Cat Mouse'a, te, te bezprzewodowe warianty, to o klawiatura będzie stanowić odbiornik. Nie musicie pindoli tam podłączać do, do komputera, żeby klawiatura czy myszka Wam działała. Wystarczy tak naprawdę, że podłączycie tę klawiaturę i możecie te wszystkie urządzenia zagregować w tej jednej klawiaturze i wszystko Wam będzie śmigać właśnie pod nią. Także pod tym względem jest ok. A jak korzystacie z dwóch kompów, no to na przykład w laptopie trzymacie sobie dongla na U S B, a w klawiaturze macie drugiego dongla tak naprawdę wbudowanego. Także z, jeśli chodzi o tą klawę, strasznie dużo o niej gadam, ale powiem Wam szczerze, zrobiła na mnie ultra pozytywne wrażenie, jeśli chodzi o te klawisze, bo w życiu mnie powiedział, że będę tak zafascynowany tym, w jaki sposób może śmigać klawiatura. Używam oczywiście w, z, wielkim, z wielką radością mojej G pięć, mojej, mojego Della, gdzie mam naprawdę też fantastyczny skok tych klawiszy, ale one nie chodzą tak cicho jak tutaj. One po prostu hałasują i to słychać, jak pracuję. A wcześniej używałem klawiatury Microsoftu z, nie wiem, z Biedronki za sto złotych, też dawała radę. Najbardziej ją lubiłem za to, że na baterii śmiga, nie wiem, rok, bo tam ma w środku chyba sześć paluszków, wszystkie tam są, już nie pamiętam, dobra, nieważne, w każdym razie rok na baterii trzyma. No ale dobra, no coś kosztem czegoś, tak? Aczkolwiek, no mówię, skok klawiszy w tej, w tej klawiaturze jest genialny, także e, jeśli o mnie chodzi, to przede wszystkim właśnie ta kwestia. No co, no to tyle, no, nagadałem się, mam nadzieję, że nie zanudziłem Was na śmierć. Jeżeli macie jakieś pytania, jeżeli chcielibyście coś zobaczyć jeszcze dodatkowo z tą klawiaturą, to oczywiście piszcie w komentarzach. Ja postaram się gdzieś tam, jak będziemy robić live'y, też uwzględnić właśnie informacje na ten temat. Tymczasem dziękuję serdecznie, że oglądaliście. To był tak naprawdę mój pierwszy prawdziwy unboxing takiego, wiecie, produktu, którego jeszcze nikt nie ma, nie? Także dla mnie niesamowita nobilitacja. No i cóż, no dzięki temu pracuję na zarąbistym sprzęcie. Jeszcze raz dzięki, że jesteście. Trzymajcie się, widzimy się, myślę, że już w niedzielę. No, mam nadzieję, że wyjdzie live'ik. W ogóle mam super pomysł, ale o tym już niebawem. Trzymajcie się, hej.